Witam w drugim odcinku Stone by Stone.
Let's play na survivalu. Z tej strony MouseSkull i Furank.
Dobra, mało tam gadania, wchodzimy w nasz świat Stone by Stone. Jak pamiętacie, koniec tamtego odcinka był w miarę śmieszny. Ja chyba naprawiłem tego buga, ale nie wiem, czy dalej to się dzieje.
O, widzę, że jest poranek.
O, jest. Dobra. Ja sobie przepieczymy kurczaka, którego zdobyliśmy. I w tym odcinku będziemy się mniej więcej zajmiemy budowaniem.
Przed chwilą miałem dzień, a teraz mam już noc. Ch, ten multiplayer.
Cześć, zombie.
Obwiniam Mojang.
Gdzie on jest? Jo, ziomek.
Co mnie walnęło? Ja zaraz umrę.
To ten i po ten. Czekaj, kurczaki się przepalają w piecy.
O, to sobie zjem jednego.
Mhm, dobra. Jak widzicie, dalej jest noc. Ja idę zapolować na pana krowę. Pan krowa.
I będzie dobre jedzonko. Mnium, mnium.
A.
Kto cię morduje?
No. Nie, spadłem. No co za tego Mandzio ham?
Wiesz, co tu warto było zrobić?
Mandzio to jest ham, zobacz. Tam, tam poszedł tam. Dobra, pro...
Ja ci kiedyś walnę.
przepraszam, że
Kolega na zadowolony ogląda wszystko polskiego YouTube'a.
polski YouTube. Dziękuję.
Ogarnij się, Furank. Co się stało? Co się stało, że byłeś taki przerażony? Znowu spojrzałeś w lustro?
Nie, akurat nie to, nie to, nie to. Dobra, to ja już będę się, będę się sobie troszeczkę wspinać na górę już. Jak mówiłem, się zajmujemy budowaniem. A co ja miałem zrobić?
Stanąłeś mi na dole do skrzynki. Kto staje między mną a skrzynką?
Dobra, to ja już idę do góry.
W środku nocy.
Mhm.
A, tak najlepiej. Tylko nie
Nie chce mi się czekać na dzień, przecież.
Nikomu się nie chce. A potem, a potem będziesz leciał jak oszalały, żeby pozbierać swoje itemy, zanim znikną.
Co ty, to jest blisko spawnu.
Niby ta, tu blisko, tam blisko, a kratka tu, kratka tam i nawet się nie obejrzysz, jak znajdziesz się tysiąc kratek od domu.
Super, dziękuję za spostrzegawczość.
Proszę bardzo.
No te ten pepały jedne idą na mnie. Nic nie mówię.
To szkielety.
Creeper, szkielet.
Haha!
Widzę, że ty tam masz zebranie.
Wiem, zebranie mieszkańców. Nie, nie.
Faktycznie bardzo fajni mieszkańcy. To ja dziękuję za takich mieszkańców.
Ja dziękuję, że ja zaraz ginę.
A mówiłem, dziadu, że umrzesz.
A jednak było warto ciebie posłuchać. Zawsze warto słuchać. A nie!
Zwrócił cię.
Jakby coś nic nie wiedzieliście.
Ja widziałem.
Ale oni nie mają mnie widzieć.
A to się wytnie. Albo się nie wytnie.
Ale niech będzie tak jak jest. Bo jeszcze wytniesz za dużo i będzie odcinek do kitu. Ten kurde, te szkielety za mną łażą. No to ja jestem jakiś kurde.
Pomóc ci?
No lepiej, żebyś mi pomógł, żebyś go zaatakował. Gdzie mój?
To ja ci pomogę. Albo nie pomogę, bo muszę się najpierw zregenerować. Żartuję, już się zregeneruję po drodze. A, to jeszcze czekaj, ja go wezmę od tyłu. Bum, bum. Umieraj w bólu, w cierpieniu i w męczarniach. Twój miecz jest tu na dnie. I zaraz też umrę.
O! Kurde. Gdzie mój miecz?
Tam na dnie.
Gdzie, gdzie mam? Au.
Tam tak bliżej brzegu. Na dnie, ale blisko brzegu. To ma sens.
No nie!
Nawet nie wiem, w kogo on strzela.
Au, we mnie dostałem, gdzie ja dostałem?
Poszedł.
Paje... O nie, o nie ma.
Co paje? Mam twój miecz, zaraz ci go oddam.
Dobry. Dobra. Daj pani.
Może na starym lądzie.
Nie.
Proszę, leży tu na ziemi. A reszta itemów miałeś coś jeszcze?
Mm. Siekierę.
A. Wielka strata.
Tak.
Mieczyk i siekierka.
Zbuduję się inną.
Dobra, jakoś przeżyliśmy. No, kto przeżył, ten przeżył. Pierwszą noc. Obaj zginęliśmy po razie, jest jeden jeden. Tym, że ja nie zginąłem ze swojej winy, bo to był bug. I dlatego nie było jedzenia. Ale...
A ja zginąłem ze swojej winy, bo
Gdzie? Gdzie jesteś? Słyszałem pająka, a pająk oznacza nici, a nici oznaczają wędkę, a wędka oznacza stabilne źródło jedzenia.
przynudzę. Jest e, koło ten. Jest w wodzie, widzisz tutaj, a już idziesz. Dobra.
Mam cię. Daj się zabić, nie zrobię ci nic złego, ja się tylko zamorduję. Jest, mam nitkę.
Jezu, ja się go boję.
Znalazłem twój kilof.
Ja mam swój kilo.
No to czyj drewniany kilof tu leży w wodzie?
To mój, ale nie chcę go już.
Może możesz go użyć jako opał w piecu.
Mhm. Dobra, ja trochę... No nie, no ten dek tu znowu jest.
Taki mały...
No ten, no ten, który mnie zabił.
Który?
Spoko, w dzień masz przewagę. Na pewno nie ukradną, ale... O, to
O, ja się boję, kurde. Ten, ten szkielet poszedł za drzewo i zniknął.
Szkielet morderca. Ty, ja podniosłem tę nitkę przecież. Zaraz widziałem, że wpadła, a nie wiem gdzie jest. Kurczę, wpadła mi do wody?
Może.
Ja tam zaraz pójdę i sprawdzę. Jak tylko przestanie mnie ladzyć. Tak to jest, jak ma się stary telefon.
Tak jest, tak jest.
Takie życie.
W życiu.
O, jest niteczka. Po nitce do kłębka.
Po nic nie kłębka. Mm, sobie przepalę żarcie. Mm.
Możemy już skończyć to latanie po lesie. Teraz ja tu tworzę wędkę.
Ja tu latam po lesie.
Okej, szukaj owiec. Owce dobre są. Te owce łóżko oddają.
Mm, e,
Morduj
nic ci nie będzie, nic ci nie będzie, wszystko będzie do... No gdzie mi uciekasz, synu? Człowieku jeden.
Nie słuchaj go, nic nie będzie dobrze.
Cześć tam. Oberwałem, ale to nie nic.
Pewnie.
Jedno nic i jedno oko. Ale fajnie, że dodali oko i alchemię. Może jeszcze może alchemii nie mam, ale jakoś sobie człowiek poradzi. Zawsze trzeba sobie radzić.
Tak. Szkoda tylko, że nie wymaga wyjścia do Netheru.
I zabicia blazów.
Tak, kiedyś z kolegami próbowałem robić wypad do Netheru.
I co?
Pamiętasz to, no nie?
Zostawiliście mi, kurczę, mnie w netherze.
Bo się wylogowałeś. Ale serio, z innymi kolegami robiłem wypad i gasty nas skutecznie przegoniły. Jak spotkaliśmy dwa gasty naraz w lawie, nalegałem, żebyśmy wrócili, ale mój kolega nie chciał, dopóki nie spotkaliśmy trzeciego gasta. Wtedy obaj na wyścigi polecieliśmy do portalu.
A to ja na serio jestem tam? Yy, tam na tym moście między lawą, między dwoma lawą. Zwierzątka.
Zostaw to zwierzątko, ja tu mam pierwszą rybę. Mam łososia i mam rozdymkę.
Super.
Też mam rozdymkę, rozdymka dobra jest. Tylko ma, tylko ma się po niej niezłą fazę.
Ale, ale ty... Faza dziwaczenia. O, jakby faza taka, jakby się wzięło narkotyki. Ojej.
Skąd wiesz, jaką ma się fazę po wzięciu narkotyków?
Myślisz, że nie oglądałem, oglądałem odcinków Minecrafta z narkotykami?
No, no ja wierzę, że ty oglądasz różne filmy. Bardzo różne.
Dobra. Ja już zacznę budować swój domek.
Buduj sobie, buduj. Nie mamy jeszcze łóżek nawet, a ten już domek buduje.
Bo co, trzeba.
Dobra, ja nic nie mówię.
Muszę wyznaczyć dobry teren.
Może w jaskini się osiedli. Będziesz jaskiniowcem.
Nie.
No trzeci łosoś z rzędu. Nie mogę złapać normalnej ryby.
Dobra.
Yy, odkryłem błąd.
Mm, jaki?
Ile bym nie łowił, wędka mi się nie zużywa.
Super masz. Um.
Takie, takie rzeczy tylko na multiplayer.
Ale ciesz się, bo już na pewno w następnym odcinku tak nie będzie.
Ja widzę, co ty robisz. To jest marnotrawienie surowców.
Jakie mam trawienie? Ja buduję dom.
Z belek.
Mhm.
Krzyczysz tak głośno, wszystko zagłusza.
Dobra. Przepraszam Państwa, ale lubimy się czasami tak pokłócić. Bez powodu.
Ja lubię, co ty lubisz. O, ryba, ryba.
Mm.
Ryba, ryba. No i fajnie.
Super, brawo.
Ja to na to tymi rękoma zapracowałem. Ja oba pająki zabiłem własnoręcznie.
Mhm, super. Maciek jak zawsze lekceważy.
To?
Jakiś tam Maciek, kurde, nie znam żadnego Maćka. Taki, e, wiecie, że mamy w klasie takiego Maćka, co nie? Który zawsze mnie będzie lekceważyć, kiedy gramy.
Nie, nie poniżaj się już.
Ja się nie poniżam, ty się poniżysz.
Ty tylko pogarszasz swoją sytuację.
Nie pogarszam.
Ryby mi płoszysz.
Sam sobie poszesz.
Co tam na górze słychać?
Wszystko dobrze. Sumy. Sumy surfują. <laughs>
Surfują.
Dobra. Ale na serio.
Ty się chyba rozdybek nażarłeś.
Mm. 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 Nastała chwila ciszy.
Którą chwilowo przerwałeś.
Dzięki, dzięki. Czuję się bardzo podekscytowany.
A ja nie. Z jej, złowiłem zbroję.
Pokaż jaką?
Skórzane spodenki.
A ja mam skórzane butki.
Mi się zdawało, że na wersji komputerowej zamiast tych skórzanych spodni można wyłowić skórzane buty. Nawiązanie do tego, że stereotypowi rybacy łowią stereotypowe stare buty.
Uuu.
Rękawice.
Super.
Co w tym super?
Wszystko.
Ale faza.
Dobra.
Rybki się już pieką.
Jest pierwsza ryba. No.
Słyszysz swoją gębę, kiedy jesz.
Nareszcie mamy stabilne źródło pożywienia. I już nie będę, nie będę musiał popełniać samobójstwa z głodu.
Ja też nie będę musiał popełniać samobójstwa z głodu.
Ile już się nagrywa?
trzynaście minut.
Hmm. Czyli szykuje się troszkę dłuższy odcinek od poprzedniego.
Mhm. Masz rację.
Zaczynam, to jeszcze nie wiemy. To się okaże. No czemu nic nie bierze?
Co nic nie wierzę.
Ryby nie biorą.
Dlaczego nie biorą?
Nie wiem, nie ma ryb, wszystkie wypłynęły. Wys- wysurfowały.
Mm. Wysłuchały. Dobre. Tutaj będzie.
A jak chcesz rybkę? Albo dwie?
Nie, dzięki. Ja będę głodny.
Nie.
Dwie owce. Będę już miał, no, będę już, będę już miał, no, będę miał już na łóżko.
Morduj, morduj! To ile łącznie mamy wełny? Jest jedna w skrzynce i ty teraz masz dwie więcej.
Ja mam, ja mam, teraz już mam trzy wełny, bo jedną czarną, dwie białe. Ale w tym terenie jest dużo owiec. Ja widziałem.
Tak?
Mhm.
A to ja tam idę na górę.
Panie nie pozwalam, żartuję, idź pan.
Dobra, to będę latał po lesie. Ale faza.
Mm.
Musi mi się tak wieszać. Odpowiedź brzmi musi.
Mm.
Koniec.
Super, musi, musi.
No właśnie nie jest super, nic nie jest super, kiedy cię laguje.
Dlaczego?
Bo takie jest życie.
Czekaj, nie muszę tak budować tak akurat.
A jak musi?
Mogę tak? Tak?
Czekaj, co to, co tam tak majaczy białe takie? A, to jakaś kłoda leży na ziemi.
No nie, już noc się robi, a mnie zaraz szkielet.
Jaka noc? Noc?
Normalne.
Druga noc w takim pięknym świecie. No doprawdy. Dla tych, którzy po słabej jakości dźwięku yy, nie wyczuli sarkazmu w głosie, to był sarkazm.
Co tam budujesz za szopę drewnianą?
Nie buduję sobie drewnianej.
Mhm.
Pięć, dobra.
Jest już tak ciemno, że ciemność widzę. Czego pięć?
Ciemność, bo ciemność, ciemność widzę, super, panie.
Dobra, ile masz wełny?
Dużo.
Pytam to konkretnie.
Dużo.
Pytam jeszcze konkretniej.
Dużo. Bo jeszcze więcej.
Jeszcze konkretniej. Szkielet łazi.
A gdzie pan jest?
Wspinam się. Alpinistycznie. Klasycznie.
Ja idę zatłuc creepera.
A po co? To się bije.
Masz! Nie!
Brzmisz albo jakbyś spotkał Herobrine'a, albo jakbyś cisnął kloca. Albo jedno i drugie.
Nie chcę się akurat dla życie. Haha, i co, głupie potworki?
Śmiesz sugerować, że nie warto iść tam na górę?
Tak.
A ja się nie boję, ja już nie takie rzeczy widziałem. No. Come at me, bro.
Ale odla, oddal się od mojego domu. Nie chcę, żebyś mi, żeby creeper mi wybuchnął.
Tu nie ma żadnego creepera, creeper jest kilkadziesiąt kratek stąd.
Kilkadziesiąt, kilkadziesiąt. Powrzucam dwa łososie, dobra?
A bierz sobie, jutro nałowię nowych.
Dobra.
O, creeper wybuchnął i nawet nie zniszczył ściany. To jest tylko krater nieopodal. Możesz wracać, wszystko zabite.
Dzięki, panie.
No proszę bardzo.
Daj pan mi jedną uniknę, żebym też mógł mieć.
O, szkielet w złotej zbroi. Ma nawet enchantowane spodenki.
Wow. Ja też przed tym uciekałem, ale dobra, ty będziesz miała zbroję. Ale z czasem...
No nie gadajcie. Nie dropnął? Są spodenki. Są hełm napierśnik.
Dzięki, dzięki.
O, są butki. Pozwolisz, jeśli że wrócę do naszego schronu? A co mnie to obchodzi, czy pozwolisz, czy nie?
Wracaj, panie, wracaj.
A w którą to było stronę?
Tam, gdzie słyszysz hał.
O, tu jest twój dom, koło domu jest zbocze, a w zboczu my się wyryliśmy. Zombiaczek, pajączek. A, mam już dla ciebie nitki na wędkę.
A już mam na wędkę. Zabiłem pająka jeszcze przy okazji, kiedy szłem.
O, no to możemy te... Myślałem, że dolecę do wody. No come on.
Choć mam nadzieję, że, że się wszystko uratuje.
No, gdzie?
Uuu, te spodenki są zaklęte na ochronę przed pociskami. Trzy. Okej. Mam złotą zbroję, to jest już dobrze. To resztę mogę właściwie zignorować, ale po co marnotrawić?
O Jezu. Człowieku, mówiłem, odejdź od mojego domu, kiedy masz walczyć z creeperem. Ale ty...
Po pierwsze, to on do mnie podszedł. Po drugie, nie zniszczyłem ci domu, tylko jest wielki krater obok.
Aha, dobra. Zauważyłem.
Najpierw zauważ, a potem mnie opierdzielaj.
Dobra.
Ja serio, myślałem, że ja dolecę do tej wody. Gdzie są moje skórzane spodenki? Widzę trochę expa po mnie.
Tutaj wolę. A ty, a ci już do mnie cisną.
Cisnął do ciebie. Coś widzę?
To z...
O, jest moja wędka. Miałem wędkę przy sobie i wędkę bym stracił. Pum, pum, pum. No to co straciłem? Straciłem mieczyk i skórzane spodnie.
Ale to są minimalne straty.
O, jest mój kilof jeszcze. Leży na ziemi, koło kostki. O, jest mieczyk.
No.
No to chyba jest wszystko.
Dobra. To już odcinek...
Tylko zgubiłem te spodenki, ale mam lepsze.
Jakby coś, odcinek już trwa dwa, dwie minuty i trzydzieści cztery, kurde, co ja mówię. Już dwadzieścia jeden minut. Jeszcze chwilkę tam porobimy.
Czekaj, ile masz wełny? Taka ciekawostka.
No, trzy.
Masz trzy wełny, tak?
Mhm.
Czwarta. Nie ci mogę, mógłbym, mógłbym, gdybym chciał przerobić na piątą. No to jeszcze jedna wełna i będę, i będę też miał łóżko. Super, nie?
O Jezu, co mnie walnęło? No co za ten... No nie no. Ja nie cierpię szkieletów.
Nikt nie cierpi. Spoko, my tu mamy dobrze ze szkieletami, żebyś wiedział, co się wyprawia na komputerze na jeden dziewięć.
O Jezu.
Tam to dopiero jest masakra.
A, zaraz mnie zatłuką. I mnie zatłukli.
Czyli dwa do dwóch.
Mm.
Dosięgnę tym razem do wody? Dosięgłem.
Szybko, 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 bo zaraz...
Pomóc ci? Odeskortować cię?
Nie. Panie, ja idę po rzeczy.
A ja idę panu pomóc mordować. Pan będzie próbował odzyskać wszystko, co się da, a ja yy, będę bił. Okej?
Może być.
Ty nie wybrydzaj, bo ty nie bardzo masz lepszą opcję.
Powiedziałem, może być.
Jak może być, to może być albo tak, albo może być lepiej. Różnie to bywa tak naprawdę. I sam nie wiesz, jak to jest.
Te moje spodenki mają ochronę na poci- przed pociskami, trójkę, no to szkielety mi nie straszne. Proszę, żebyście się odsunęli. Teraz proszę uprzejmie. Potem może być różnie. A teraz proszę znikać.
<laughs> No nie moja robota.
Znalazłem twój kilof i jakieś mięsko.
Dzięki pan.
No, to jeśli pozwolisz, ja wrócę do schronu naszego. Czekaj chwilę, masz tutaj mięsko.
Mhm.
Nie mogę wyrzucić. Nie mogę.
Dobra. Po, dobra, może, mogę powiedzieć, że będziemy już kończyć.
Zablokowało mi się ten odcinek.
Czekaj, czekaj, Morku, Morku.
Tym razem nie będę się patrzył, tylko jeszcze będę rozglądał za potworkami.
No.
Dopadnę je wszystkie.
Na, w następnym odcinku będziemy może kończyć budowanie.
Może.
Albo będziemy szli, będziemy może szli na wycieczkę, ale przekonamy się.
Albo do jaskiń.
No, to ale przekonamy się w następnym odcinku.
A na razie dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. A jeżeli yy, przypadł wam do gustu styl, w jaki nagrywamy i komentujemy, to proszę, żebyście zostawili subskrypcję, żeby oglądać kolejne nasze odcinki. Do widzenia!
Super, pa.